Zespół ludowy Królowianie z Królowej Woli, który powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku i liczy obecnie szesnaście osób. Przez długi okres działalności ma na swoim koncie wiele osiągnięć. Pierwsze miejsca w przeglądach powiatowych, wojewódzkich, liczne nagrody i wyróżnienia. Czterokrotnie był odznaczany przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego jako zasłużony działacz kultury. Zespół czynnie uczestniczy w życiu lokalnej, lokalnym wsi oraz gminy Inowłódz. Zespół nie posiada instruktora, sam układa teksty do pieśni ludowych oraz okolicznościowych. Kierownikiem zespołu jest Anna Kobalczyk. Zespół ludowy Królowianie.
Na polu studnia murowano, stoi tam dziewczyna smutno zapłakano. Stoi tam dziewczyna smutno zapłakano. Stoi u nas, stoi ręce załamuje, a na prawej ręce sokoła piastuje. A na prawej ręce sokoła piastuje. Trzeba było nie chodzić przez las do kościoła, to byś nie nosiła na ręce sokoła, to byś nie nosiła na ręce sokoła.
Nie w lesie, nie w lesie sokoła zdobyłam, na zielonej łące jak siano grabiłam.
Na zielonej łące jak siano grabiłam. Było siano grabić, ale wiedzieć jako. Było się odgrabiać od Jasia daleko. Było się odgrabiać od Jasia daleko.
Ja się odgrabiałam, ostaje odwoje, a on na mnie wołał, chodź kochanie moje.
A on na mnie wołał, chodź kochanie moje. Trzeba było nie słuchać wołania czyjego, było się pilnować rozumu swojego. Było się pilnować rozumu swojego. Kiedy Wiła wianek zielony, kiedy ja wiła wianek zielony, przyjechał do mnie mój narzeczony, mój narzeczony. A jak przyjechał, z tatą się witał, a jak przyjechał, z tatą się witał, mamie się kłaniał, o mnie się pytał, o mnie się pytał. A ja na ten czas drzwi uchyliła, a ja na ten czas drzwi uchyliła, wynoś się, wynoś, tak żem mówiła, tak żem mówiła. Wynoś się, wynoś, niech cię nie widzę, wynoś się, wynoś, niech cię nie widzę. Wczoraj kochałam, dzisiaj się wstydzę, dzisiaj się wstydzę. Dzisiaj się wstydzę i wstydzić będę, dzisiaj się wstydzę i wstydzić będę. Gdzie się obrócę, to płakać będę, to płakać będę. Oj, matulu kochano, co wy se myślicie? A mnie latka dochodzą, wy mnie żenicie. Oj, matulu kochano, mój sposobecek, a będę se przystawiała do wózka stołeczek.
Oj, córeczko kochano, a cóż ci się stało, a że ci się w tym roku stało?
A wczesno wiosna przyszła, w okno zastukała, a i ją se pomyślała, żebym chłopa miała.
Oj, córeczko kochano, tobie chłopa nie trza, a bo na tych kartoflach u komuny wieprza.
Oj, mamusiu kochano, wyjdę ją za chłopa, a nie będziesz zbierała tatusina szopa. A i posłuchaj ta ludzie, co się u nas stało, a córeczce zakwitło, matce zapleśniało.
A i u mnie zakwitła jabłoneczka w sadzie.
A u mnie zapleśniała kapuścina w wodzie.